W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, staję przed Tobą u końca tego dnia. Staję w prawdzie o sobie samym i o Twojej miłości do mnie. Staję z bagażem nowych doświadczeń, przeżyć, emocji, radości i lęków. Wiem, że wszelkie dobro od Ciebie pochodzi. Dlatego chcę Ci podziękować. Dziękuję za każdą spotkaną osobę, za uśmiech, za pracę i za chwilę odpoczynku. Dziękuję za to dobro, które zrealizowałeś dziś przeze mnie. Dziękuję, że byłeś i jesteś przy mnie i że dajesz mi ciągle nową szansę na dojrzewanie do Twojej miłości i Twojej świętości. Panie, widzę moje braki i widzę mój grzech, moje odwrócenie się od Ciebie, który jesteś źródłem życia. Widzę, że często kieruję się swoją wolą i wydaje mi się, że mam lepszy pomysł na życie niż Twoje słowo i Twoje przykazania. W pokorze więc proszę Cię o wybaczenie. Napraw proszę to, czego ja nie potrafię naprawić. I daj mi siłę do tego, abym naprawił to, co jest w moim zasięgu. Wybacz mi mój egoizm i naucz mnie prawdziwie kochać. Uwielbiam Twoje święte imię i ofiaruję Ci wszystkie cierpienia i radości dzisiejszego dnia. Ofiaruję Ci też moich bliskich, tych, których kocham i tych, których tak bardzo ciężko mi kochać. W Twoje imię wybaczam tym, którzy mnie ranią. Panie, niech również ten nocny spoczynek chwali Ciebie, a nam niech przyniesie nowe siły. Chroń nas ode złego i prowadź. Tobie niech będzie chwała. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święci nasi aniołowie stróżowie, módlcie się za nami. Święci nasi patronowie, módlcie się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.